Siema, siema. Mamy 28 lutego. Jestem z bratem. Dosłownie na 2 godzinki. I jest w końcu świeża tyka. Po setkach kilometrów. Kurde, w końcu. Myślałem, że nie znajdę w lutym. Dosłownie znalazłem go minutę temu, więc jest duża szansa, że gdzieś leży do pary. Ja pierdolę, w końcu.
Piękne. Gratuluję.
Dzięki. Ja nie mogę. Świeżyzna. Co to jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dwunastaczek. Super dwunastak. Ech, na 14 jesteśmy już umówieni. Ale co, rozejrzymy się teraz jeszcze?
Wrócimy tutaj.
Wrócimy tu. Kurde. Idealnie. <laughs> A jak krzyczałem zgadnij, to wiedziałeś, o co chodzi?
Nie, nie, nie wiedziałem.
A już jesteśmy... Nie, już do auta wracamy praktycznie, nie? Także nie poddawajcie się, bo naprawdę to trzeba po prostu wychodzić, nie poddawać się, nie poddawać. Tym bardziej, że na kamerkach jeszcze mi się nagrywają, to jeszcze sporo byków nosi, nie? No to co? <laughs> Dziękuję i pozdrawiam wszystkich, Daszbur. Podnosimy? No to podnosimy. Ty, ciężki on jest bydlak. Patrz. Ta kurde róża gruba. Właśnie idzie objąć. Gruba tyka. Potężny on jest. Ten zapach, ale już trochę zwietrzały, już nie ma tej. Tak jak zazwyczaj. Może on faktycznie już nawet tutaj trochę leżał, nie? Jest! <laughs> Zwycięstwo, kurwa.